Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla Was kolejny odcinek z serii Top pięć. No i słuchajcie, dzisiejszym tematem będą top pięć czołgów, które po zmianach stały się o wiele, wiele lepsze, inaczej rzecz mówiąc po prostu grywalne. Tak więc jeżeli film Wam się spodobał, oczywiście zostawcie lajka, no oraz suba na kanale, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami, a teraz lecimy z filmem. Zacznijmy sobie od naszego ciężkiego niemiaszka dziesiątego tieru, czyli esetki. Słuchajcie, pancerz wieży został no nawet fajnie poprawiony, bo z przodu z dwustu pięćdziesięciu milimetrów dali mu dwieście siedemdziesiąt i to może nie wydaje się jakoś super mega dużo, ale jednak jest to troszeczkę pod jakimś tam skosem ta wieża esety, a jak dobrze wiemy, ładujemy zawsze praktycznie golda na wieżę esety i wtedy ją tam przebijamy. Teraz, gdy ma te dwieście siedemdziesiąt milimetrów, nie jest już to tak łatwe, aczkolwiek dalej możliwe i no jest to taki buffik bardziej bym powiedział, aniżeli porządny buff. Na pewno jego tak zwany mouse gun, czyli działo dwanaście przecinek osiem centymetra, dostała fajnego buffa, no i troszeczkę też nerfa, no bo jednak zmieniono celność działa z zero przecinek trzydzieści sześć na zero przecinek trzydzieści dziewięć, to jest ten mały nerfik, ale reszta to są praktycznie same buffy, bo jednak skrócono czas przeładowania z trzynastu i pół sekundy do aż dwunastu i to jest duża zmiana. Natomiast zmieniono uszkodzenia pocisków zwykłych, jak i goldowych. Mamy z czterystu dziewięćdziesięciu na pięćset trzydzieści, co jest naprawdę bardzo dobrą zmianą. No i nawet działo piętnastocentymetrowe, czyli to, na czym najczęściej gra się na esecie, dostało małego buffa, który naprawdę pomoże rzeczywiście trochę temu pojazdowi. Czyli skrócono czas celowania z dwa przecinek dziewięć do dwa przecinek siedem sekundy i jest to mały buff, ale no, no na takie działo naprawdę spoko. Tak więc moim zdaniem esetom o wiele lepiej się gra po buffie, no po to są zresztą buffy, tak? No ale główną zmianą tu na pewno nie są właśnie te armaty, ich buffy i troszeczkę też nerfy, ale właśnie sam pancerz wieży, gdzie już tak łatwo tych wszystkich pocisków nie łyka. Wcześniej wystarczyła nam nawet penetracja dwieście pięćdziesiąt, aby przebić dolną część wieży esety z przodu, teraz potrzebujemy aż trzystu dziesięciu. Cała zresztą wieża z przodu wymaga trzystu jedenastu minimum penetracji, aby gdziekolwiek ją tam przebić, także no jest to dość spora wybaw. Tak więc gold nie wchodzi już tak często, aczkolwiek dalej się tam strzela w tę jego rzeczywiście przednią płytę wieży, tak więc buff jest, jest. Jak najbardziej te zmiany pomogły esecie stać się lepszą. Na miejscu czwartym mamy Isa czwartego, który niedawno zresztą dostał buffa i tutaj naprawdę buffów jest co niemiara. Zacznijmy sobie od jego pancerza wieży, ponieważ z stu czterdziestu milimetrów na przedzie ma on pancerz sto pięćdziesiąt pięć, tak więc no niby nie wydaje się to też dużo, ale jeżeli chodzi o sam pancerz, słuchajcie, naprawdę jest tutaj duża zmiana.
Tak jak już wcześniej mówiłem, sto pięćdziesiąt pięć milimetrów na przedzie wieży, ale jest to wieża taka bardzo mocno obła, zresztą wiecie, jak wygląda is cztery, no to wiecie, o co tutaj chodzi. No ale jego daszek to jest chyba najlepsza poprawa w tym czołgu, ponieważ wcześniej wystarczyło nam dosłownie mniej niż sto penetracji, aby gdziekolwiek w daszek przebić ten pojazd, patrząc na niego po prostu w przód. Kiedyś is trzeci zwykły z drzewka również posiadał ten sam problem, ale po właśnie zmianach tam już wcale nie jest tak go łatwo przebić i teraz to samo ma is cztery. Dostał takiego buffa, że żeby przebić go w ten, to czółko jego całe, potrzeba aż trzysta milimetrów penetracji. W niektórych trochę więcej, gdzieś tam trzysta dziesięć, w niektórych trochę mniej, gdzieś tam dwieście osiemdziesiąt, ale dalej to jest mega mocny buff. Uwierzcie mi, że to naprawdę poprawia już niesamowicie ten pojazd, bo przynajmniej jakkolwiek możemy grać nim na chociażby wieżę, ale to nie koniec, jeżeli chodzi o buff tego pojazdu. Jego dość mocnym weak spotem na pewno był właz kierowcy na samym przedzie, który poprzednio był no, łatwy do przebicia bądź co bądź. dwieście pięćdziesiąt trzy penetracji nam wystarczyło, żeby przebić go jakkolwiek w ten weak spot. Teraz potrzebujemy minimum dwieście osiemdziesiąt dziewięć milimetrów. To znaczy, oczywiście, jeżeli się skontujemy, no to ta wartość będzie wzrastać. To jest tak zwany pancerz efektywny bodajże, z tego co pamiętam. No i sama jego górna płyta pancerzem efektywnym się zmieniła. Z dwustu osiemdziesięciu pięciu, które potrzebowaliśmy, musimy mieć aż trzysta siedemnaście i naprawdę pod takim kątem, jeżeli jeszcze gdzieś fajnie się ustawimy, no to is cztery może naprawdę bardzo sporo odbić. Oczywiście były tutaj też pomniejsze buffy dla dział jakichś tam, których się kompletnie nie używało, na przykład do D dwadzieścia pięć T i takie coś jak na przykład prędkość obrotu z dwudziestu sześciu stopni na trzydzieści, ale to jednak nie jest ważne, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pogadajmy sobie o topowej armacie I S A cztery, na którym praktycznie każdy gra, czyli M sześćdziesiąt dwa T dwa. Mamy tutaj takie zmienione parametry jak chociażby celność działa. No i tutaj jest znowu nerf, aczkolwiek to dlatego, że W G chciało, aby ten pojazd bardziej grał na pierwszej linii. Dostał on inne atuty względem właśnie gorszej celności działa, czyli znerfili mu z zero trzydzieści osiem na zero czterdzieści dwa. Jest to dosyć sporawy nerf, bądź co bądź. No ale za to słuchajcie, zmieniono rozrzut działa w trakcie obrotu wieży z zero przecinek zero osiem do zero zero sześć. Może się to nie wydaje zbyt sporo, ale rzeczywiście to jest odczuwalna różnica. No ale słuchajcie, zwiększono rozrzut działa w trakcie obrotu wieży z maksymalną prędkością z jeden siedemdziesiąt sześć do dwa zero. To jest taki mały nerfik moim zdaniem. W porównaniu do tego, co ten pojazd dostał, naprawdę uwierzcie mi, że to są małe nerfiki, bo teraz przyszedł czas na właśnie czas przeładowania, bo aż z dwunastu sekund do dziesięciu i pół mu skrócili i to jest, to jest naprawdę dobry buff. Tak samo zresztą czas celowania z dwa przecinek dziewięć sekundy do dwa i pół, więc naprawdę buffów jest tu co niemiara. Oczywiście nerf, tak jak celność działa, zero trzydzieści osiem na zero czterdzieści dwa, no i ten rozrzut działa w trakcie obrotu, ok, ale mamy lepszy D P M, mamy lepszy czas celowania, no i przede wszystkim o wiele, wiele lepszy pancerz, czyli to, z czym po prostu is cztery musi dysponować. I jak najbardziej jest to buff godny I S A cztery i jest jak najbardziej teraz czołgiem grywalnym.
Na trzecim miejscu czołg, który dostał naprawdę sporo przy tak małym jakby buffie, że tak można to ująć. Czyli chodzi mi tutaj o Kranvagena, szwedzkiego dźwiga dziesiątego tieru, czołg ciężki. Słuchajcie, uszkodzenia na strzał z czterystu na czterysta czterdzieści punktów na amunicji podstawowej, jak i premium. Natomiast hajeki, no których nikt nie używa na takich pojazdach, z pięćset piętnaście na pięćset trzydzieści. Bądź co bądź mówię o tym, bo jest to jakiś tam buff. Ale to nie jest to, co najbardziej Kranvagena wyróżnia wśród właśnie dzisiejszych odcinków. Ponieważ największym takim buffo nerfem w tym przypadku jest na pewno zmieniona liczba pocisków w magazynie z czterech na trzy sztuki. I niektórzy teraz mogą powiedzieć, że jak, ale to przecież nerf jest z czterech na trzy sztuki, to jest absolutny nerf. Zadajemy o jeden pocisk mniej, no i gdzie tu jest ten buff? Otóż jest, bo trzeba pomyśleć w ten sposób, że jeżeli mamy cztery pociski, no to troszeczkę dłużej nam zajmuje rzeczywiście wystrzelenie tych pocisków, a jeżeli mamy trzy, no to krócej, rzecz jasna. No a poza tym zadajemy więcej, bo czterysta czterdzieści punktów uszkodzeń, a nie czterysta. Poza tym właśnie uszkodzenia na minutę nam mega wzrosły, bo aż z dwa tysiące trzysta na dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt. To jest mega przepotężny buff, jeżeli chodzi o czołgi po prostu dziesiątego tieru. Poza tym, słuchajcie, czas przeładowania z trzydziestu dwóch sekund, gdzie mieliśmy cztery pociski, dostaliśmy do dwudziestu jeden sekund, gdzie mamy trzy pociski. Tak więc mega potwornie duży buff. A to jeszcze nie wszystko. Skrócono czas ładowania pomiędzy strzałami, czyli coś, co naprawdę było kulą u nogi, jeżeli chodzi o Kranvagena starego, z trzech sekund do dwa siedemdziesiąt pięć. Niby wam się wydaje to mało, ale uwierzcie mi, że jest mega różnica, zwłaszcza przy tym, że mamy teraz trzy pociski, a nie cztery jak kiedyś. No i jeszcze jedno, co to oczywiście zwiększono szybkostrzelność z pięć osiemdziesiąt jeden do sześć siedemdziesiąt osiem, no co jest oczywiste ze względu na to, że zwiększyli mu tam zadawanie punktów na strzał oraz jego czas przeładowania. Moim zdaniem Kranvagn dostał takiego buffa, że teraz jest jak najbardziej grywalny. Zresztą cała linia do Kranvagena dostała buffa, tak samo Emil jeden, Emil dwa czy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery bodajże ten czołg premium ósmego tieru. One wszystkie dostały buffa i mają bardzo podobny teraz magazynek, trzypestkowy, a nie czteropestkowy, jak to było kiedyś. Kranvagn, mega przyjemny pojazd, polecam wam, bo jest naprawdę koksem. A na drugim miejscu mamy istnego masakratora na dzisiejszych randomkach, Leopard jeden. Ale zanim jeszcze zacznę o Leopardzie, chciałbym tutaj nadmienić jedną rzecz, że właśnie e-seta z piątego miejsca, jak i is czwarty z czwartego miejsca swoje buffy otrzymały w aktualizacji jeden dziesięć, a Kranvagn w aktualizacji jeden kropka pięć, tak samo jak zresztą Leopard na drugim miejscu oraz czołg na pierwszym. To tak po prostu mówię w ramach ciekawostki, jakby ktoś chciał bardziej się zagłębić w ten temat. Leopard naprawdę jest mega kozakiem, jak już wcześniej wspomniałem, ale co go czyni takim bardzo, bardzo, bardzo pożądanym pojazdem, który każdy gracz może sobie od tak normalnie zrobić. Zacznijmy od tego, że omawiany przez nas teraz pojazd Ma A P C R-y na goldzie, gdzie kiedyś miał hity. Dla niektórych jest to plus, zresztą dla większości na pewno jest to plus, dla niektórych minus, chociażby dla takich graczy jak ja. Ja bardzo lubię pociski hit, ale na Leopardzie jeden naprawdę nie wyobrażam sobie innych pocisków na zwykłych, jak i goldowych pociskach jak A P C R-y, ponieważ one są mega, mega, mega szybkie. Kiedyś Gold miał obrażenia trzysta dziewięćdziesiąt i penetrację trzysta trzydzieści, A P C R-y obecnie mają obrażeń czterysta dwadzieścia i penetrację trzysta dwadzieścia trzy, tak więc no, no, to już jest buff, to już jest naprawdę buff, jeżeli chodzi o same obrażenia nawet. Niby penetracja gorsza o siedem milimetrów, ale A P C R-y lecą tak mega szybko. Nie jestem pewien, ale bodajże są to chyba najszybsze A P C R-y w grze, albo jedne na pewno z najszybszych. Mobilność tego pojazdu również poprawiono, ponieważ jechał sześćdziesiąt pięć na godzinę do przodu, a obecnie jedzie aż siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, co jest naprawdę świetnym wynikiem, bo polski czołg średni z turbiną gazową na dziesiątym tierze jedzie tyle samo, siedemdziesiąt kilometrów na godzinę do przodu, ale z włączoną turbiną. Tak więc no widzicie, Leopard jeden bez żadnej turbiny rozpędza się do co najmniej siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. No, T D I daje, rzeczywiście daje radę tutaj. Tak jak już wcześniej wspomniałem, obrażenia na zwykłych jak i goldowych pociskach z trzysta dziewięćdziesiąt punktów na czterysta dwadzieścia zostały poprawione. Penetracja na zwykłych pociskach z dwieście sześćdziesiąt osiem na dwieście siedemdziesiąt osiem. Obrót wieży został również poprawiony z trzydziestu siedmiu stopni na czterdzieści jeden. No i co jeszcze? Słuchajcie, wytrzymałość. Tu jest rzeczywiście nerf, no bo tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt ten pojazd rzeczywiście kiedyś posiadał, a obecnie ma on tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Tyle, że tym pojazdem gra się jak typowym snajperem i jemu rzeczywiście te punkty H P nie są aż tak mega bardzo przydatne, e, jak typowym chociażby czołgom średnim pokroju czterysta trzydzieści U, który gra typowo na pierwszej linii. Oczywiście Leopardem jeden gdzieś się tam poniekąd da tak zrobić, ale to jest taki typowy snajper, który nierzadko jest brany częściej na C W ki dziesiątego tieru, aniżeli sam S T R V sto trzy B, który jest, jak dobrze wiemy, mega dobrym snajperem. Czas przeładowania również niestety został znerfiony, no bo jednak z osiem przecinek trzydzieści cztery sekundy na osiem dziewięćdziesiąt dwa, co jednak nie zmienia faktu, że zadajemy bądź co bądź więcej obrażeń, tak więc dla mnie osobiście nie jest to nerf, tylko po prostu wyrównanie tego wszystkiego, tego całego D P M-u. Tak więc Leopard jeden obecnie jest czołgiem takim, jakim miał być na samym początku. Jest to idealny snajper z ponadprzeciętną mobilnością, niby tam zerowym pancerzem, ale czasem gdzieś tam jakiś A P C R się koło niego zakręci. No ale przede wszystkim właśnie ta prędkość pocisków, te A P C R-y na goldzie, no i sam damage na strzał poprawiło ten pojazd na tyle, że jest on moim zdaniem no w czołówce najlepszych czołgów dziesiątego tieru obecnie w grze World of Tanks.
No a na pierwszym miejscu czołg, który chyba zyskał najwięcej. Został on też trochę znerfiony przez to, ale na tyle zbafowany, że jest to mega koks na dziesiątych tierach i jest to chyba czołg moim zdaniem nawet i lepszy aniżeli Leopard jeden, chociaż są to dwa różne style gry. Słuchajcie, mowa tu o japońskim S T B jeden. Czołg, a dokładnie jego buffy, jak i nerfy zostały wprowadzone w aktualizacji jeden kropka pięć. Najważniejsze, co zmieniono w czołgu S T B jeden. Jak każdy może się domyślić, jest to rzecz jasna jego zawieszenie hydropneumatyczne. Czyli znowu takie, jakie miało być na samym początku gry, tylko że gdy wchodził, nie było takiej technologii w World of Tanks i dopiero została ona dodana w tym pojeździe w aktualizacji jeden kropka pięć. I samo przez siebie już hydropneumatyczne zawieszenie jest mega buffem, ponieważ jego depresja jest obłędna, jest po prostu jest takim buffem, naprawdę uwierzcie mi, że teraz S T B jeden jest koksem totalnym, jeżeli chodzi o bycie czołgiem średnim. Ale od początku, słuchajcie, jest tutaj nerfik, jak najbardziej jest nerfik, e, ale malutki, na tyle mały, że inne jego buffy są o wiele, wiele większe. Obrażenia z trzysta dziewięćdziesiąt do trzysta sześćdziesiąt, ok, nerfik, zgodzę się, jak najbardziej. Natomiast czas przeładowania z siedem przecinek sześć sekundy do sześć przecinek osiem, no to jest jeszcze lepszy buff i nawet te trzydzieści punktów H P mniej zadajemy, ale przy takiej szybkostrzelności to absolutnie nie jest to żaden nerf. Skrócono czas skupiania z dwa dwadzieścia jeden do jeden przecinek dziewięć. Jest to mega potężny buff. Poza tym zmieniono rodzaj amunicji standardowej z A P C R na A P K i to no rzeczywiście może być nerf, nie powiem, bo A P C R-ki bo lecą wolniej o aż trzysta na godzinę z tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem do tysiąc sto osiemdziesiąt pięć. No ale no dobra, zgodzę się, rzeczywiście jest to nerf, co nie zmienia faktu, że prędkość maksymalną do tyłu, co jest mega ważne w tym pojeździe, zwiększono z dwudziestu do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. I to jest niby też mały buffik, ale uwierzcie mi, że on się przydaje przy rzeczywiście graniu czołgiem takim jak jest S T B jeden. Moc silnika mu zwiększono z siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych do dziewięciuset pięćdziesięciu, tak więc oczywiście szybciej się rozpędza, przez co jego moc na tonę wzrosła z dwudziestu koni mechanicznych na tonę do dwudziestu czterech i pół koni mechanicznych na tonę. Depresja armaty z dziesięciu stopni na czternaście, mega, mega, po prostu mega buff. No chyba że nie korzystamy z hydropneumatycznego zawieszenia, wtedy ta depresja wynosi tylko sześć stopni, ale S T B jeden zazwyczaj gra się na właśnie hydropneumatycznym zawieszeniu. Dodatkowo podnosimy działo wyżej z trzynastu stopni na aż piętnaście. Bez tego, bez hydropneumatycznego zawieszenia tylko sześć stopni. H P zwiększono o pięćdziesiąt, czyli ma on teraz równe dwa tysiące punktów wytrzymałości. No i coś, przez co to pneumohydrauliczne zawieszenie rzeczywiście ma sens w tym pojeździe, czyli jego pancerz wieży. Z stu dziewięćdziesięciu pięciu na przedzie do dwustu dwudziestu dwóch.
Reszta pozostała taka sama. I to się może wydawać rzeczywiście mało, dwieście dwadzieścia dwa milimetry, ale ten pojazd jest na tyle gibki, ma na tyle rzeczywiście obłom tą wieżę, że nie jest wcale tak łatwo przebić frontalnie wieży S T B jeden. Rzeczywiście da się jak najbardziej, jeżeli mamy odpowiednie pociski i odpowiednią penetrację, ale nie jest to tak łatwe, jak się rzeczywiście wydaje. Dodatkowo jeszcze, żeby, żeby to nie było za mało dla tego czołgu, mamy zasięg widzenia zwiększony z czterystu na czterysta dziesięć metrów. No i prędkość obrotu wieży z czterdziestu czterech stopni do pięćdziesięciu dwóch. O matko boska, tu są takie dobre zmiany w tym pojeździe. Wcześniej ten pojazd był fajny. Był po prostu fajny, nie był zły, nie był dobry, był po prostu fajny. Obecnie S T B jeden jest moim zdaniem jednym z najlepszych czołgów właśnie dziesiątego tieru, jeżeli chodzi o medium tanki. No, jak już wcześniej wspomniałem, moim zdaniem jest nawet lepszy niż właśnie Leopard jeden, aczkolwiek są to różne style gry. Leopard jeden bardziej stajemy sobie z tyłu, no a S T B jeden możemy na wieżę sobie pogrywać, gdzieś tam odbijać i z naszą depresją czternaście stopni odbijać na wieżę, zadawać damage z tym niesamowitym D P M-em. No pojazd jest mega, jest po prostu mega, nie mega przegięty, ale jest po prostu na tyle dobry, że praktycznie każdemu z Was mogę go polecić. Linia nie jest łatwa, nie jest naprawdę, czołgi są tam no nie tyle trudne, co po prostu yy, inne. Ale S T B jeden warto przemęczyć się tą całą linią, żeby właśnie zagrać tym pojazdem. Tak więc cóż, to tyle z tego przydługawego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie rzecz jasna lajka oraz suba, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami na kanale. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!